I zalewam.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. O takich pewnych antysystemowcach. Ostatnio dostałem filmik takiego gościa.
Do pełnego
<clears throat> Fokiś jakiś czy coś tam, on tam czarne okularki w samochodzie dyskutuje.
Pamiętajcie, na to wyczulamy.
Ja go już lata temu poznałem na takim spotkaniu, bo on tam się gdzieś pchał chyba do tego Głosu Obywatelskiego.
Zbiera się sosny na swoich posesjach. Przestrzegam przed zbieraniem samowolnym w lesie.
Tam próbował e, swoje cwaniactwo tam przedstawiać, ale się na nim dość szybko poznali, chociaż nie, nie, chyba nie do końca.
Może są to spotkanie z leśnikiem. A przed nami z kaczką
Chyba nie do końca, ale nieważne. Przepraszam, jeżeli tutaj się obrażą ci z bo to nie o nich, o tym gościu.
ciasto.
I on, wielki antysystemowiec, tu zablokowali mu Facebooka, że on tam coś na Putina po, e, powiedział, że lubi Putina czy coś i tak dalej, i tak dalej. I on tam opowiada, że wojna nam na wschodzie to nie jest nasza, to, to inne siły działają, jakieś tam międzynarodowe. Oczywiście to jest skomplikowana sprawa, praktycznie moglibyśmy się ze wszystkim zgodzić, natomiast do czego zmierzam? Słuchajcie, ta, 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 taki niby antysystemowiec, że tutaj tak samo nie jest przeciwko tutaj wszystkim partiom, rządom w Polsce, że to nie, nie nasi rządzą, że to rządzą starsi bracia, takie też jest sugestia z jego strony. Natomiast e, tego typu, typu antysystemowcy e, zawsze <clears throat> e, taki mają wspólny mianownik.
Chciałbym dodać jeszcze dwie składniki. Kanapka ma być pełnowartościowa. Taka po prostu smaczna.
Zawsze mówią to samo, co telewizor.
Ogórki,
Zauważycie zawsze w ich przekazach coś takiego. Niby tu wiecie, niby tutaj są przeciwko systemowi, przeciwko temu wszystkiemu, przeciwko Unii Europejskiej, Ameryce i tak dalej, i tak dalej.
do tego kanapeczka. Chciałbym dodatkowo podratować patelnią. Poruszać się
Niby tutaj Rosja to to tamto też do końca nie jest zła, ale Putin zajmie pół Polski.
Będzie się także sprawi, że mięso będzie bardzo ładnie pachniało.
Dokładnie to samo mówią, zawsze taki podprogowy przekaz. No tu Niemcy zajmą zachód, no a Putin weźmie wschód. I ja tak współ, i takie, takie zdania, no współczuję tym, tym na, na Suwalszczyźnie, że będą musieli być pod kuratelą Putina.
Ja bym dodał dobre mięso smażone w Dobra.
Dokładnie, dokładnie ten sam przekaz podprogowy w ich programach jest, co przekaz rządowy.
Wreszcie Kolendry. Ma być dobra bardzo pokrojona kawałki.
Niczym się nie różni. Niby, i to, to, to są tako, tacy pseudo-systemowcy, którzy mówią dokładnie tym samym językiem, żeby przekazać każdemu, że w razie czego to pamiętaj, pamiętaj, Putin to zły, Putin to pół Polski zajmie.
Tylko dwóch składników.
Ale już argumentacja, niby dlaczego, bo ja zawsze takich zawodników, <clears throat> to, że takie, że takie coś ktoś klepnie albo powtarza, że jest, że jest takim klakierem, powtarza telewizję, to nie jest, jeszcze nie byłoby takie najgorsze, ale uzasadnij to.
Na tej patelni chciałbym przesmażyć. Przesmażyć
I zauważycie zawsze, że ci wszyscy antysystemowcy nie potrafią uzasadnić takiego tematu. Niby dlaczego miałby ten Putin zajmować to jakąś Suwalszczyznę, jakieś pół Polski, jakieś tam piachy, szósta klasa i tak dalej. Czego on miałby szukać, posiadając miliony hektarów, zwłaszcza teraz, kiedy przejmie najlepsze czarnoziemy, najlepsze ziemie. No praktycznie Rosja by, tak jak w przepowiedniach, Rosja będzie krajem mlekiem i miodem płynąca niebawem, bo będą już mieli wszystko.
Będzie ładnie pachniało. Dobrze wygląda.
Ale, ale wracam do tych antysystemowców. Uważajcie na takie. Oni zawsze będą mówili, że on ma tu cel w przejęciu połowy Polski. I niby to jest antysystemowiec, a mówi dokładnie tym samym językiem. Dobra, trzymajcie się, na razie.